Witajcie moi drodzy, jestem OltiX i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Olti Vlogów. Tak moi drodzy, przybyłem, zwyciężyłem, zobaczyłem, jestem, siedzę, nagrywam w końcu. Tak można by powiedzieć w końcu, bo ponad trzy miesiące bez filmu, bez Oltivloga to jest dość długi okres czasu. Tym samym bardzo dziwnie mi się siedzi przed tą kamerą, ale na zadośćuczynienie mogę wam powiedzieć, że już w sobotę o godzinie piętnastej, sobotę o godzinie piętnastej szukajcie czegoś na kanale. Obiecuję, że dla twórców głównie, a i nie tylko, będzie coś niesamowitego. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego Oltivloga. Czy wyobrażacie sobie dzień, gdzie nie macie komputera? Czy wyobrażacie sobie tydzień, gdzie nie macie komputera? Czy wyobrażacie sobie miesiąc, gdzie dostęp do komputera jest całkowicie wam zabroniony, nie możecie usiąść przy nim i tym bardziej nie możecie z niego korzystać? Tak, ja, osoba z dwudziestego pierwszego wieku, osoba, która jest na kierunku informatycznym, osoba, która jest niejako postrzegana właśnie przez, e, przez kwestię właśnie komputera, którą komputer idzie przez całe życie. Tak, ja, Patryk, OltiX, nie miałem komputera przez tydzień. Tak, muszę to powiedzieć. Nie miałem przez tydzień komputera i to było dość niesamowite przeżycie, naprawdę. Szczerze mówiąc, każdemu życzę, żeby się za przeproszeniem spieprzył komputer. Wiem, że to dość ostro brzmi i nie chcę zła dla was, nie chcę, żebyście się źle poczuli. Chciałem wam powiedzieć tylko przede, tylko przede wszystkim to, że moi drodzy, nieposiadanie komputera to jest coś niesamowitego w dzisiejszych czasach. Brak dostępu do internetu, brak dostępu do sieci, do komputera po prostu, do urządzenia, przy którym tak dużo czasu spędzamy, jest czymś niesamowitym. O ile na początku, kiedy nie miałem komputera, nie wiedziałem, co z sobą począć. Nie, nie wiedziałem, co mam zrobić, nudziłem się, chodziłem z kąta w kąt i naprawdę nigdzie, nigdzie się nie odnajdywałem. Dopiero po czasie, po czasie dwóch dniach pojąłem to, że chłopie, wow, cały świat jest przed tobą, tyle możliwości, jak wiele odkładałeś, żeby teraz móc to zrobić. Teraz już nie ma zaraz, za chwileczkę. Teraz jest teraz, tak. I tak działałem przez niespełna tydzień, kiedy nie miałem komputera. Tak dużo rzeczy zrobiłem, tak wiele zainteresowań tam poszerzałem, czy po prostu czytałem książki, naprawdę wow, czytałem książkę, lekturę szkolną, gotowałem, bawiłem się z dziećmi, po prostu było coś niesamowitego, naprawdę. W dzisiejszym czasie ciężko jest na pewno żyć bez komputera. W dzisiejszym czasie jest na pewno bardzo trudno i przeżyć bez sieci, bez Facebooka, bez dostępu do jakichkolwiek społecznościowych portali. Życzę każdemu po kolei, każdemu z osobna i wszystkim razem zgromadzonym tu przede mną, abyście spróbowali przeżyć tydzień bez komputera, tak całkowicie na amen.
Tak całkowicie na amen i zobaczycie, jak wiele, jak wiele rzeczy nam umyka, jak wiele rzeczy jesteśmy w stanie zrobić, gdyby nie to cholerne, za przeproszeniem, jakże potrzebne nam w dzisiejszym czasie, a przede wszystkim informatykom, narzędzie, jakim jest komputer. Tak, tak troszeczkę refleksyjnie dzisiaj, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję wam za to, że jesteście, bo fajnie, fajnie jest coś robić i nie będę nic obiecywał, nie będę nic obiecywał, nie będę przepraszał. Pragnę tylko was zaprosić na jutrzejszy coś, jutrzejsze coś o godzinie piętnastej, to jest w sobotę. Trzymajcie się, ludzie, ciepło. Cześć.